Chwytotablica ta jest niewielka, a jednocześnie posiada wiele możliwości. Została wykończona w sposób estetyczny i oceniam ten produkt jako bardzo dobry. Chwytotablica wyprodukowana z żywicy, w związku z czym jej właściwości tarciowe są lepsze niż w przypadku chwytotablic drewnianych. Wyrzeźbiona ludzką ręką, co bardzo ważne, a dokładnie przez wieloletniego wspinacza, co da się bardzo łatwo zauważyć, a szczególnie poczuć, dotykając tego produktu. Tutaj podstawowy chwyt, bardzo wygodna klama, tuż obok obła krawądka, przyjemna wyciągana pozycja, klameczka na wszystkie palce, trójka bądź możliwość zmiany na dwa palce. To jest podstawowa pozycja tej chwytotablicy. Po obróceniu otrzymujemy całkiem przyjemne oblaczki. Można by powiedzieć nawet bardzo przyjemne oblaczki. Wyciągana, o, zaokrąglona krawądka, klamko oblaczek. Obła dwójka bądź trójka. To, co nam się podoba w tej chwytotablicy przede wszystkim, to fakt, że została wyrzeźbiona rękami doświadczonego wspinacza. Posiada ergonomiczne kształty i chwyty. Bardzo przyjemne tarcie, jest prosta i estetyczna. Dzisiaj na BRONXie powstała jej robocza nazwa T-Wallek.